Cześć! Dziś pokażę Ci, jak narysować taki rysunek. To znaczy dostaliśmy zdjęcie i teraz to zdjęcie przerysujemy do programu AutoCAD. Odpalamy program. Usuńmy sobie siatkę z modelu, gdyż ona mi tylko przeszkadza. Teraz przejdźmy do lokalizacji zdjęcia. Skopiujmy to zdjęcie. Wstawmy sobie do programu, czyli Ctrl plus V. Określamy punkt wstawienia. Niech będzie tutaj. Określamy wielkość tego zdjęcia. Położenie też klikamy tutaj. I jak widzisz, wkleiło nam się zdjęcie. Teraz obróćmy go o 90 stopni, czyli zaznaczasz to zdjęcie, klikasz narzędzia główne, tutaj obróć. Określamy punkt bazowy, niech będzie tutaj. I obkręcamy myszką do takiego położenia i klikamy lewym klawiszem myszy. Teraz przeskalujmy sobie to zdjęcie tak, aby wymiary, które tu widzisz, odpowiadały naszym wymiarom na rysunku. Czyli znowu zaznaczasz to zdjęcie, klikasz narzędzia główne, skala, <clears throat> określisz punkt bazowy, niech będzie tutaj. Teraz tutaj klikasz odniesienie, określ długość odniesienia, czyli klikasz najpierw w początek wymiaru, następnie w koniec i chcesz, żeby ta długość miała 41 jednostek, czyli tutaj wpisujesz 41 i klikasz spację. Dobra, teraz sprawdźmy, czy dobrze nam przeskalowało. Wybierzmy sobie wymiar. Tutaj opisz, klikasz wymiar, tutaj wymiar ten, klikasz tutaj pierwszy punkt, tutaj drugi i widzisz, że mniej więcej jest 41 cm. To nam wystarczy, bo z tego rysunku będziemy sobie domierzali, a tuż obok będziemy rysowali już ten nasz docelowy rysunek. Czyli zaczynamy rysować. Zmierzymy sobie najpierw jeszcze kilka wymiarów.
Czyli znów opisz, wymiar. To mam powiedzmy 10. Wyłączmy osnap. Dobra, mamy jakieś wymiary. Teraz zaczniemy po prostu rysować. Czyli narzędzia główne, klikasz polilinię i narysujemy sobie najpierw to tutaj, później to i następnie będziemy te skośne beleczki rysować. Czyli zacznijmy od tego. Klikasz powiedzmy w ten punkt. Tutaj mamy wymiar 10, czyli wpisujesz 10, klikasz spację. Teraz narysujemy tą linię, czyli przyjmijmy, że ona będzie miała 20 jednostek długości. Czyli przeciągasz tutaj w tą stronę. Jeśli nie łapie ci tak jak mi tutaj tych kierunków co 90 stopni, to musisz sobie przycisnąć, kliknąć tutaj to śledzenie biegunowe albo wcisnąć F10. Jak wciśniesz F10, to ci się to podświetli albo zgaśnie. Musisz mieć podświetlone. I dobra, klikasz tak, żeby 90 stopni ci łapało i wpisujesz 20. I tak samo dalej, tutaj 20, zrobimy 25, żeby był ładny cały wymiar. No i dalej. Znowu 20, znowu 25. Jak ci coś nie wyszło, to klikasz po prostu C i spację i cofasz i poprawiasz to, co przed chwilą źle narysowałeś, tak jak ja teraz. Dobra, pierwszą linię już mamy. Teraz sprawdzimy jeszcze, jaka jest grubość tego elementu. To jest 10 i sprawdźmy tutaj w pionie, też 10. Czyli żeby nie tracić czasu na znowu rysowanie takiej samej linii, wykorzystamy funkcję odsuń.
Powinna być gdzieś tutaj. Jeśli nie możesz czegoś znaleźć, to możesz też po prostu tutaj wpisać O, D, S i program ci podpowiada. Klikamy właśnie tą opcję. Tutaj określamy długość odsunięcia. Tu to będzie tyle, ile tu pomierzyliśmy w tym kierunku i w tym. No i co tutaj masz też dowymiarowane, czyli 10 jednostek. Klikamy spację. Teraz wybieramy obiekt do odsunięcia, czyli to będzie ten obiekt i kierunek w tym kierunku chcemy odsunąć. I ok, mamy to już narysowane. Teraz zaznaczasz tą linię, tutaj klikasz i dociągasz do tej krawędzi. Jak tu ci nie łapie osnapów, czyli nie masz takich zielonych w moim przypadku kwadracików, musisz kliknąć sobie tutaj, lokalizacja. I łapiesz. Dobra, to mamy już narysowane. Teraz lecimy z tym węższym elementem po długości. On pewnie będzie miał piątkę, ale sprawdzimy. No dobra, ma piątkę. To rysujemy znowu polilinia. Łapiesz tu. I narysujemy o długości powiedzmy 300 jednostek. O, widzisz, że coś nam uciekło. To sobie tą przesuniemy po prostu. Tutaj klikasz przesuń. Łapiesz ten punkt. Klikasz do tego punktu i ci przesuwa. <clears throat> Teraz to, żeby nie rysować drugi raz, możemy po prostu skopiować, czyli klikasz kopiuj. Klikasz sobie na przykład tu lewym klawiszem, wybierasz kierunek i liczbę jednostek, o których chcesz skopiować, czyli u nas będzie 5. OK. Anulujemy, czyli escape. I już to mamy. Dobra, mamy to, mamy to. Narysujmy sobie jeszcze tą dolną poprzeczkę. Złapmy najpierw wymiar, czyli tu też będzie 10 od tego. Czyli tak, może po prostu sobie to skopiujemy, czyli kopiuj względem tego punktu, klikamy tutaj i teraz te dwie linie sobie przesuniemy o, chyba tam było 10, czyli tutaj wpisujemy 10, spacja. Sprawdźmy jeszcze, czy to było rzeczywiście 10. Tak, rzeczywiście 10, czyli jest ok. Dobra. Teraz zrobimy sobie pomocniczą warstwę, żeby zaznaczyć sobie punkty rozpoczynania się tych beleczek skośnych. Czyli wchodzimy tutaj w warstwy.
I klikamy tutaj właściwości warstwy. Klikasz tutaj, tworzysz nową warstwę. Ja nazwę ją pomoc, albo inaczej 0 podkreślnik pomoc. Tak, żeby w liście warstwy pojawiła się ona na początku wszystkich warstw. Dajmy jakiś charakterystyczny kolor, niech będzie czerwony, ok. Ustawmy ją jako bieżącą warstwę i zamknijmy to okno. A jeszcze co możemy zrobić, to ustawić ją jako warstwę niedrukowalną, czyli po prostu przy wydruku ona nie będzie się drukować. I dobra, teraz rysujemy polilinię w długościach takich, jak ty tutaj pozaznaczałeś na wymiarach. Czyli klikamy tutaj, 41. Teraz sobie odbijmy w pionie. Dalej było 10. Przejdźmy tutaj, odbijmy w prawo, 11 i tak dalej, i tak dalej. Dobra, mamy to. Teraz <clears throat> będziemy, umówmy się, że po prostu narysuję ci dwie te beleczki, później dwie te beleczki i przez analogię po prostu zrobisz cały rysunek. Nie będę już pokazywał ci, jak to dalej robić, bo to będzie po prostu cały czas to samo i bez sensu po prostu to nagrywać. Dobra, czyli rysujemy tą belkę i tą belkę. Mamy ten punkt, ten punkt, potrzebny będzie mi jeszcze ten punkt i ten punkt. Czyli teraz sobie to jeszcze raz zwymiaruję. Znowu dam czerwoną linią tutaj linie pomocnicze, żebym wiedział, gdzie mam rysować te punkty. No i przejdziemy już do właściwego rysowania tych belek pod skosem. Dobra, czyli złapmy wymiar. Opisz wymiar. Klikamy w pierwszym punkcie tu, w drugim tutaj. To będzie 13. I grubość tej belki to będzie 6. Czyli narzędzia główne, polilinia, rysujemy te linie pomocnicze. Czyli ona powinna być tutaj. Włączmy osnapy, czyli lokalizację. Kliknijmy tutaj. 13. Odbijmy sobie i tu 6. I odbijmy znowu w lewo. Dobra, teraz Przechodzisz tutaj, wybierasz sobie warstwę 0, na której rysujemy tą naszą docelową konstrukcję. Klikamy polilinię i jedziemy z tą belką, czyli po prostu łączysz punkty pomocnicze, które przed chwilą sobie wyznaczyliśmy. Jedziemy tutaj i tu i tu. Dobra, to mam już narysowane. Teraz narysujmy tą drugą belkę pod skosem. Czyli zmierzymy sobie też ten wymiar. To będzie 9 i tu też 9. Damy tutaj 10. Czyli polinia to było. A przepraszam, wybierzmy najpierw sobie tak, żeby rysować to na warstwie pomocniczej. I znowu polilinia. Pierwszy punkt. Wybieramy kierunek. Długość 9, spacja. Odbijamy sobie do pionu. Długość 10, spacja i odbijamy do pionu. Znowu wybierzmy warstwę 0. Narysujmy polilinią i jedziemy. Jeden punkt, drugi punkt i tu tak samo. Ok, czyli mamy to, to. Teraz narysujemy to i to. Czyli co nam tu jest potrzebne? Ten wymiar, ten wymiar. Ten wymiar będzie potrzebny i ten wymiar, czyli zmierzmy to sobie. Może też na warstwie pomocniczej. Będzie lepiej widać. Tu będzie 3,5. To wyłączmy. Tu damy 1,5. I tu jeszcze 31. Tu w lokalizacji możesz sobie wybierać punkty, do których będzie ci przyciągały osnapy, czyli nam jest potrzebny do złapania tutaj tego punktu osnap punkt, czyli wybierzmy go sobie i tu złapmy ten punkt, a tu kliknijmy na ten punkt. Dobra, czyli wymiary potrzebne do tego już mamy. Teraz zróbmy sobie linie pomocnicze, tak jak wcześniej.
Czyli narzędzie główne, polilinia. Tu rysujemy 3,5. Na co musisz zwrócić uwagę, to to, że <clears throat> nie piszesz pół z przecinkiem, a przy użyciu kropki. Okay, spacja, tu odbijmy pionowo, spacja, zakończmy tą polilinię i tu zróbmy 1,5. Czyli polilinia, kliknijmy ten punkt, wpiszmy 1,5 z kropką po środku, spacja i odbijmy do pionu. Dobra, czyli dwa punkty mamy. Dobra, mamy, ale w złym miejscu narysowaliśmy, bo one powinny być tutaj. Czyli po prostu zaznaczmy to, co przed chwilą narysowaliśmy i przesuńmy sobie. Klikasz przesuń, wybierasz ten punkt bazowy i klikasz tutaj. Dobra. I teraz rysujmy te linie pomocnicze, czyli znów polinia. Klikamy tutaj. I teraz widzisz, łapie ci na przedłużeniu. Jeśli nie będzie ci chciało łapać, to po prostu pozaznaczaj sobie wszystko, tak jak ja tutaj mam w tych okienkach pozaznaczane i powinno być ok. Łapiemy tutaj i lecimy na przedłużeniu, tylko nie pamiętam wymiaru jeszcze, 31. Dobra, zróbmy 31. I wpisujesz 31 i spację. Ok, odbij sobie do po skosie, żeby było widoczne. I spacja. I teraz tak samo z wymiarem 37. Tutaj. Zaznaczasz tutaj i przyciągasz pod skosem. Możesz sobie przybliżasz sobie scrollem. Na przedłużeniu 37. Ok. I tu też sobie walnij pod skosem. Dobra. Czyli ten punkt łączymy z tym, ten z tym. Ustawmy sobie warstwę 0, polilinię i łączymy punkty. Spacja. Jak ostatnio rysowałeś polilinię, to teraz jak wystarczy, że naciśniesz znowu spację, to włączy ci się funkcja, którą używałeś przed chwilą, czyli w tym wypadku polilinia. Czyli klikasz spację, określamy punkt początkowy i punkt końcowy. OK. Dobra.
I to właściwie było tyle z rysowania. Na koniec, jak już narysujesz wszystkie sobie te żeberka, to po prostu zrób widoczność. W sensie chodzi mi o to, że jakby tutaj nie masz tych linii połączeń, a usuwasz je w prosty sposób. Wybierasz tą funkcję utnij. Tu klikasz po prostu spację, żeby wybrać wszystko. I teraz naciskasz na tę linię, którą chcesz, aby ci ucięło, czyli patrz, klikasz tą, ucina, klikasz tą, ucina, klikasz tą, ucina, klikasz tą, ucina. Klikniesz sobie tą, też ci ucina. I na tej zasadzie sobie po prostu doprowadzasz do tego widoku.